W godzinach wieczornych otrzymaliśmy zgłoszenie o zadymieniu na klatce schodowej w budynku wielorodzinnym na osiedlu Jasne. Chodzi o, o wieżowiec. Działania nasze po przyjeździe na miejsce zdarzenia polegały na zabezpieczeniu miejsca zdarzenia. W chwili przyjazdu naszego na miejscu byli już policjanci, którzy częściowo sprawdzili budynek pod kątem zagrożenia. Dalsze działania nasze polegały na sprawdzeniu mieszkań w klatce schodowej wskazanej w zgłoszeniu i wytypowaniu ewentualnego zagrożenia. Wstępnie można, można było ocenić, że doszło do przypalenia potrawy na, na gazówce. Po sprawdzeniu większości mieszkań w pierwszej fazie nie ustaliliśmy dokładnego miejsca zdarzenia. W drugiej fazie jeszcze raz przystąpiliśmy do sprawdzenia dokładniejszego, skrupulatniejszego. Doszło do wytypowania mieszkania. Lokatorka wstępnie nie chciała się przyznać do przypalenia potrawy. Później przy, w obecności policji potwierdziła, że tak, jest sprawcą tego zdarzenia. Zagrożenie było niewielkie. Dalsze czynności w sprawie prowadzi policja. Nie było ewakuacji. W działaniach brały udział cztery zastępy Straży Pożarnej, w tym trzy J R G Dzierżoniów, jeden O S P Piskorzów.